W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani bracia, dziś zapraszam Was do wejścia w obecność Boga poprzez szczerą modlitwę. Tam znajdujemy ulgę dla naszych trosk, siłę do naszych zmagań i pokój, który napełnia serce. Bóg zawsze słucha i obejmuje nas swoją bezwarunkową miłością. Zaufajcie Mu, oddajcie swoje ciężary i pozwólcie, aby Jego światło prowadziło każdy krok waszego życia. Z wiarą i pokorą zbliżmy się do Jego obecności, wiedząc, że w Nim jest nasza nadzieja i nasza siła. Rano usłyszysz mój głos, Panie. Rano przedstawię Ci moje prośby, czekając z nadzieją. Psalm piąty, trzy, trzy. Dziś zapraszam Cię, abyś zostawił swoje ciężary. Pozwól, aby słodka obecność Pana ogarnęła całą Twoją istotę prawdziwym pokojem i wznieś teraz swoje błagania do nieba. Składając je tutaj w komentarzach, podczas gdy ta potężna modlitwa wzmacnia Twoją wiarę. Boże mój, dziś staję przed Tobą po przebudzeniu z sercem pokornie gotowym podążać drogami Twojej świętej i doskonałej woli. Prowadź mnie jasno, Panie, w każdym kroku, który podejmę podczas tego dnia, abym ani na chwilę nie oddalił się od pięknego i wiecznego celu, który starannie dla mnie zaprojektowałeś. Błagam Cię, Ojcze miłujący, abyś interweniował bezpośrednio we wszystkie moje myśli, słowa i czyny, aby godnie odzwierciedlały świętość Twojego imienia. Nie pozwól, aby egoizm, lęk czy zniechęcenie zapanowały nade mną, gdy okoliczności staną się przeciwne moim ziemskim planom, gdyż pragnę wypełniać cele niebieskie z absolutnym posłuszeństwem. Rozszerz hojnie przestrzeń mojej duszy, abym rozpoznał każde Twoje miłosierdzie, te, które odradzają się wiernie każdego ranka. Pozwól, aby w tym dniu, który dopiero się zaczyna, intensywnie zajaśniała we mnie Twoja cudowna łaska, towarzysząc mi aż do zgaśnięcia światła słonecznego. I abym odpoczywając w nocy, w moich snach, odzwierciedlał Twój doskonały pokój i głębokie bezpieczeństwo, które daje tylko Twoja opiekuńcza obecność. O Panie miłosierdzia, błagam Cię, aby Twoje miłujące oczy nieustannie czuwały nade mną i moją rodziną. Szczególnie w chwilach, gdy pokusa lub ciemność próbują cicho zbliżyć się do naszych drzwi. Okryj moje dzieci nieskończoną pełnią Twojej niebieskiej mądrości, prowadząc ich kroki, ponieważ są one błogosławionym dziedzictwem pochodzącym prosto z Twoich rąk, świętym owocem Twojej wiecznej obietnicy dla mojego życia. W potężnym imieniu Jezusa ogłaszam teraz ostateczne unieważnienie wszelkiej niepewności, lęku, niebezpieczeństwa czy dolegliwości, które chciałyby zagrażać naszemu życiu i domowi. Poddaję wszelki zły plan absolutnej władzy Króla Niebieskiego.
Natychmiast anulując wszelki wpływ, który próbuje zakłócić nasz pokój, gdyż mój dom jest zbudowany na solidnej skale, pełen łaski i boskiej czci, którą nam udzieliłeś od początku. Dziś, umiłowany Ojcze, dostosowuję się do wzniosłych prawd Twojego wiecznego królestwa, aby wylać na moją rodzinę obfity deszcz nadprzyrodzonych błogosławieństw, potwierdzając w ten sposób Twoją stałą opiekę i Twoją niezrównaną miłość. Mów łagodnie do mojego serca, powiedz mu, aby było spokojne i ufne. Gdyż o świcie nadejdą pierwsze promienie chwały, ogłaszając nowy i święty początek wszystkich cudów, które już przygotowałeś na ten dzień. Powierz mi, Panie umiłowany, ten poranek, który się zaczyna, gdyż gorąco pragnę sprawować duchową władzę nad każdą chwilą na cześć Twojego świętego i błogosławionego imienia. Udziel mi wymaganej niebieskiej władzy, aby kierować biegiem dnia z jego czterech stron i chociaż przeciwności lub ciemności będą próbowały budować przeciwko mnie twierdzę, nie pozwolisz, aby ich mrok prosperował. Pod opiekuńczym cieniem Twojego ducha czuję się pewnie i bezpiecznie, w pełni odziany w boską zbroję, która oddala wszelki lęk czy udrękę. Ponieważ Twoja obecność zawsze uspokaja moje serce pośród burzy. Oddal ode mnie, Ojcze Przedwieczny, wszelki głos oszczerstwa, który chciałby mnie dosięgnąć jak płonąca strzała zła. Zamknij moje uszy na każde złośliwe słowo, które szuka zakłócenia pokoju w moim wnętrzu. Czuwaj uważnie nad moimi ustami, Panie, aby żadne wyrażenie, które z nich wyjdzie, nie wyrządziło szkody ani nie było powodem do potknięcia. Napełnij mój umysł tylko szlachetnymi, czystymi i szczerymi myślami, które zawsze odzwierciedlają Twoje miłosierdzie, abym w każdej chwili mógł Ci się podobać prawym i hojnym duchem. Spraw, aby promienie słońca dziś delikatnie spoczęły na każdym z błogosławieństw przeznaczonych przez Twoją łaskę dla mnie i całej mojej rodziny. Pozwól nam postępować ufnie, poruszając się z absolutną swobodą ku każdej obietnicy przygotowanej przez Twoją boską opatrzność. Daj mi siłę i autentyczną wiarę, abym zdobył duchowe i materialne zasoby, które Ty w swojej nieskończonej mądrości i wiecznej miłości postanowiłeś nam przyznać jako cenne dziedzictwo Twojej wierności. Tego ranka oświadczam w Twoje święte imię, że będzie to czas pełen obfitości. Będę siał z pewnością, a ziarno w pełni wykiełkuje, mnożąc się w niezwykły sposób w moich wiernych i oddanych Tobie rękach. Deszcz Twojego błogosławieństwa spadnie w odpowiednim czasie, nawadniając z dobrocią i precyzją każde zasiane ziarno, które z wiarą złożyłem w Twojej obecności.
Moje ręce będą depozytariuszami niebiańskich kluczy, które otwierają drogi do zaopatrzenia z nieba i ziemi, ponieważ Ty sam zarządziłeś obfity dobrobyt nad moim życiem i życiem moich bliskich. Naucz mnie, umiłowany Boże, świętej sztuki zdobywania Twojej najwyższej mądrości, aby moje dni na tej ziemi wypełniły się głęboką radością, niewyczerpanym pokojem i prawdziwą wesołością. Strzeż zazdrośnie mojego serca, aby szukało z absolutnym oddaniem każdego z Twoich przykazań. Tylko w ten sposób osiągnę cenne obietnice, które od wieczności zarezerwowałeś dla tych, którzy Cię kochają posłusznym duchem i prawym sercem. Pozwól mi głęboko zrozumieć wyzwalającą cnotę przebaczenia, nawet w tych okolicznościach, w których moje zranione serce nie chce zapomnieć. Pomóż mi, Panie, szczerze uwolnić wszystkie urazy, które inni popełnili przeciwko mnie. Naucz jasno moją duszę, że przechowywanie urazy nie jest tego warte, ponieważ ból i rany należą do przeszłości, która już mnie nie definiuje. W Twoim nieskończonym miłosierdziu odnawiasz każdego dnia moje życie, tworząc we mnie chwalebną, świetlistą teraźniejszość, wyraźnie lepszą od tego, co zostawiłem za sobą i przygotowując piękną przyszłość całkowicie wypełnioną Twoimi wiecznymi obietnicami. Daj jasno poznać mojemu duchowi, że Twoim doskonałym pragnieniem jest, abym prosperował na wszystkich moich drogach, abym nigdy nie chodził ścieżkami grzechu, ani nie siadał w miejscach niesprawiedliwości. Prowadź moje kroki codziennie ku Twojemu żywemu słowu i niech w nim nieustannie rozmyślam. Aby każde działanie, które podejmę, było w pełni wspierane przez Twoją suwerenną wolę, gwarantując w ten sposób, że wszystko, co podejmę, stanie się obfitym, pomyślnym i wiecznym owocem w Twoich rękach. Uczyń mnie czujnym, Panie, z duchem uległym i skłonnym do roztropności. Napełnij moją duszę głęboką inteligencją, która pozwoli mi nieustannie pragnąć Twojej mądrości, szukając jej bez wytchnienia jak ten, kto szuka ukrytych skarbów. Niech to gorące pragnienie doprowadzi mnie do intymnego poznania Twojej bojaźni, ponieważ tylko na tym duchowym poziomie znajdę prawdziwą pełnię, aby Ci się podobać w każdej chwili mojego istnienia. Pragnę postępować ku chwalebnej wysokości Twojej boskiej obecności, rozumiejąc, że zbliżając się bardziej do Ciebie, również moja rodzina będzie kroczyć bliżej Twojego niebiańskiego światła. Od tej chwili, Panie, zobowiązuję się przed Tobą do przezwyciężania moich własnych ograniczeń, starając się z poświęceniem osiągnąć wzniosłą nagrodę wieczności.
Udziel nam Twojego błogosławieństwa, Ojcze Przedwieczny, i naucz nas odkrywać z jasnością niezgłębione tajemnice, które są przechowywane w Twoim świętym Słowie, niewyczerpanym źródle życia, które przemienia wszystko, czego dotknie. Pozwól mi zanurzyć się w nieskończonej szerokości, niekończącej się długości i głębokim duchowym bogactwie, które z niego wypływa, gdyż tylko Ty. Jednym słowem wypowiedzianym z Twoich ust zmieniasz rzeczywistość, przemieniasz pustynię w kwitnący ogród, cofasz wszelką chorobę. Obalasz niezwyciężonych gigantów, otwierasz hojnie niebiosa i zapewniasz chleb na naszym stole. Ponieważ tylko w Twoim potężnym słowie tkwi absolutna zdolność do tworzenia, przemieniania, uzdrawiania i dawania życia. Dziś ogłaszam z boską władzą, że zostaje zniesiona wszelka duchowa ignorancja w moim umyśle. Ogłaszam całkowite zniszczenie wszelkiej niezdolności, która uniemożliwia mi zrozumienie boskiego celu bólu, trudności i prób, które napotykam na mojej drodze. Moje myślenie zostanie odnowione i będzie doskonale zharmonizowane z godną podziwu wolą Chrystusa Jezusa. Gdyż zrozumiałem, że Syn Boży musi nieustannie pielęgnować wzniosłą cnotę rozeznania. Ćwicząc z dyscypliną wszystkie swoje duchowe zdolności, osiągając w ten sposób wzmocnioną i pozytywną mentalność, aby skutecznie stawić czoła każdej sytuacji, która pojawi się w codziennej podróży życia. Dekretuję w tej chwili nad moim życiem, Panie Wieczny, głęboką duchową zdolność do mądrego rozeznawania subtelnych poruszeń duszy w obliczu każdej sytuacji, która mnie otacza. Udziel mi, Ojcze umiłowany, niebiańskiego daru szybkiego dostosowywania mojego ducha do wszystkich tych okoliczności, które nieustannie pojawiają się na drodze mężczyzny lub kobiety żyjących prowadzonych przez wiarę. Pozwól mi z boską zręcznością wykorzystać każdy duchowy zasób, który z Twojej wiecznej miłości mądrze umieściłeś we mnie i poza mną, aby osiągnąć zwycięstwo pośród codziennych wyzwań. Oświadczam z absolutną pewnością i głębokim przekonaniem, że żadna przeciwność mnie nie powali, ponieważ Ty, Panie, wylałeś na mnie obficie cnotę szybkiego i spokojnego dostosowywania się do nowych czasów, które nieustannie nadchodzą. Udzieliłeś mi, umiłowany Boże, uważnego, wrażliwego i otwartego serca, ze stałą zdolnością do uczenia się z każdego doświadczenia, głęboko rozumiejąc ukryte tajemnice za każdą próbą czy trudnością. Z tą boską i wieczną mądrością, która pochodzi wyłącznie z Twojej łaskawej ręki, zostawię za sobą wszystko, co stare i co spowodowało we mnie lęk, niepewność lub smutek, stanowczo wyrzekając się wszelkiego przywiązania do tego, co już nie odpowiada Twojemu świętemu celowi dla mnie.
Dziś biorę w swoje ręce ten obecny dzień jak cenny skarb, jak niebiański most, starannie przygotowany przez Twoją potężną rękę, który łączy to, co przeżyłem, z tym, co ma dopiero nadejść. W Twojej obecności będę poruszał się ufnie, pewnym i bezpiecznym krokiem ku duchowemu horyzontowi, który ustanowiłeś przed moimi oczami. Wiedząc doskonale, że każda obecna okoliczność zawiera klucz do osiągnięcia pełni Twojej doskonałej woli w moim życiu. Mój umysł będzie zawsze otwarty, nieustannie odnawiany, pełen pozytywnych myśli i zharmonizowany z Chrystusem, aby poprawnie interpretować nadchodzące sytuacje i działać z absolutną wiarą. Błagam Cię, Ojcze miłosierny, abyś nadal dawał mi tę wyższą zdolność rozumienia, że każda trudna okoliczność jest cenną okazją do duchowego wzrostu. Ponieważ Twoje żywe słowo uczy mnie jasno interpretować sens prób, prowadząc mnie wiernie, abym szybko, bezpiecznie i skutecznie się dostosował, osiągając w ten sposób świętą równowagę, którą tylko Ty udzielasz. Rozbudź w moim wnętrzu ducha głęboko wrażliwego, inteligentnego, roztropnego i cierpliwego, który nie lęka się zmian, ale który w każdym nowym wyzwaniu znajduje drogę ku wyższym poziomom duchowej siły, osobistego wzrostu i bliskości z Tobą. Pozwól, Panie Wieczny, abym w każdym czasie mógł rozpoznać Twoją niewidzialną rękę działającą na moją korzyść i abym nigdy nie zapomniał, że we mnie istnieje boska moc, która przekształca niesprzyjające okoliczności w chwalebne zwycięstwa. Z tym duchowym objawieniem będę postępował bez żadnego lęku ku przeznaczeniu, które wyznaczyłeś od wieczności. Mądrze wykorzystując wszystkie zasoby, które Twoja nieskończona łaska mi zapewnia, aby triumfować, wzrastać i utrzymać moją wiarę w Ciebie niezachwianą.
Amen.
Bracia i siostry, jeśli czujecie, że ta modlitwa oświeciła wasze serca, naciśnijcie lubię to i udostępnijcie, aby ta modlitwa dotarła do tych, którzy jej potrzebują. Rozszerzajcie błogosławieństwa, gdziekolwiek pójdziecie. Nie zapomnijcie nacisnąć subskrybuj, aby każdy dzień był nową drogą ku większej bliskości z Bogiem. Ale pamiętajcie, jeśli przegapicie tę okazję, możecie stracić błogosławieństwo, które Bóg przygotował specjalnie dla was i waszych bliskich.